Takim akcentem <laughs> witamy w kolejnym odcinku.
Patrz, darmo, on za hajsem.
Ty, ale patrz, jaki ładny jest ten hajs na górze. Taki przeźroczysty.
O! Tepnęło mnie aż. Więcej pieniędzy!
Dawaj hajs.
Trzeba zbierać. Będzie milionerami.
Ile on daje?
1000?
Tysiaka. Ale jaja. To jakbyśmy chodzili ciągle za niebieskimi.
To bardzo dużo.
W sumie to jest niebieski.
Jasno, niebieski.
Dawaj hajs. Duchowa moneta, chodź tu.
Jakby dało się jeszcze podzielić takie monety.
O!
O, oni są bardzo przydatni.
Mamy święta.
Już święto? Oni są nam bardzo potrzebni, no nie? O nie.
<laughs> On jest trochę jak taki Mikołaj, nie?
Czy to będzie Harry Potter?
Nie, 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 on będzie w następnym, ale nie mamy spolszczenia niestety. Ty, mamy czapeczki.
Nie tu, czekaj.
Mamy czapeczki, wszyscy.
Trzeba by gdzieś jeszcze chyba pójść.
Ty, pa, podwójne drzwi.
Czy ty
On wygląda jak taki Mikołaj, nie?
Jakie pieniądze tam są!
Biorę!
Udało się.
Duchowa moneta, chodź tu.
Duchowe monety? O, patrz, tutaj reduktor się da użyć, to świeć się.
Sweter.
Co za szmata.
Tosia. <laughs>
A jak go widać? Przecież to mogę uczynić niewidzialnym.
No bo to dla Lego jest taki tylko.
O Boże, to jest ta misja z biblioteką.
Mhm. Dział ksiąg zakazanych. Ty. Siema. No, nie ma tu nikogo.
On go nie widzi, czy jak?
Nie, nie widzi go.
A szkoda, że tu nie ma już ducha, bo pieniądze bym zabrał.
<laughs> No.
Za poważna muzyka. Te duchy mogą nas złapać, nie?
Chyba ta. Masz pelerynę niewidkę. To jest jedna z trzech insygniów śmierci.
Nie działa mi sterowanie.
A, działa mi. <laughs>
<laughs> To takie...
Mamy na odwrót. Kontroler. No, nareszcie.
No normalnie mam.
Dobra.
O, to trzeba robić. Tu hajs powinien wypaść.
Nie, nie. <laughs> Charakter stats. <laughs>
Te książki nieźle będą nas drzeć, tego co pamiętam chyba.
Ja. Dawaj hajs.
Kurde, no hajs jest na górze, no.
A!
Nie wiem zbytnio, co miałem zrobić.
Pewną niewidką.
Dobra.
Kółko.
Hajs za to chcę, aha.
Wchodzisz pod to i wtedy... O. Nie to.
Aha. Nie! No to kurde.
Dobra. Nie! <laughs> Pieniądze.
Lecimy przez te pieniądze.
No. Dobra, i trójkąt.
Aha.
Dobra.
O, ale pieniądze?
<laughs>
O!
Okej.
Czekaj. Czekaj, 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 czekaj.
Okay. Bawi mnie jedna rzecz. Pamiętasz, że on w dwójce ma złamaną różdżkę, nie?
No.
I bawi mnie absurd zarządzania Hogwartu. Jak on ma przez cały rok się uczyć ze złamaną różdżką?
Czekaj, czekaj. Czekaj. Czekaj, ja muszę go ten.
Czy to jest Rowena Ravenclaw?
Trzeba to zrobić. Chyba tak. Ale nie, nas nie atakuje, więc już sukces. Ciołek. A.
No, <laughs> kurde.
No wejdź tam, no. Ja jestem gotowy, jakbyś tego spadał jakiś hajs. Zebrałem cały na dole.
Miliony monet jak lodu.
Dźwięk monet mnie jakby relaksuje. <laughs>
Ty masz tam niebieską za rogiem. Po prawej.
Wolałbym, aby to była fioletowa.
Nie ma takiego luksusu w Lego.
Kurde no. Rozwalamy dalej.
Mhm. Masz tutaj wejście.
Dobra. Pająk.
No nie. Walka z tym.
Miliony monet jak lodu.
A, czerwone, dobra.
Pająka już zabrałem. To była moja sławna mama.
A, dobra. Nie, bo już myślałem, że tamten błąd co wtedy.
To się wytnie. To się wytnie.
Myślałem, że tamten błąd.
Na szczęście nie.
A.
Dobra. Harry Sweater Potter.
<laughs> No kurna, ja nie widziałem tego!
Harry Sweater Potter.
Łap!
Łapie, łapie.
Ej, już połowę mamy. Trochę charakteryzacji dały.
No, nawet nie trochę.
Hajs? Aha.
<laughs> Jak się poświęcił.
Help, dawaj!
Ravenclaw.
Ła! Widziałeś, co tam było? Widziałeś czy nie?
Widziałem, widziałem.
Chciałem powiedzieć, zobaczyć na nagraniu.
Zobacz nagraniu.
Zobaczy na nagraniu.
O nie.
Ej, to się zbugowało! On może nas wykryć?
No właśnie.
Bo ten woźny może, ale...
No właśnie.
Ten cieć może.
Właśnie się sam zastanawiam, stary.
Pan podwójne drzwi. On wiesz, on nie przeszedł przed podwójne drzwi.
Właśnie nie przeszedł przez podwójne drzwi.
On mnie tu może dojechać? Chyba kot mu mówi, gdzie ja jestem. Jeszcze, no. Okej, to trzeba robić.
Ja tu czekam na pieniądze. Chyba zablokowałeś się. O! O, tu jest dużo do strzelenia jeszcze.
Podwójne drzwi znikną.
To trzeba strzelić!
O. Super, mamy herb.
Zniknął za podwójnymi drzwiami.
Podwójne drzwi, no.
O, prawie cały. Czekaj, trzeba to zbierać. Czekaj, to nie koniec pieniędzy tutaj. W dupę on tu idzie! Jak go zaatakuje, to moja przykrywka się ten...
Tak. Trzeba strzelić do kota, bo jak kot zacznie uciekać, to on pójdzie za kotem. Mówiłem.
Czyli peleryna była trochę niepotrzebna na niego.
Pyk. No w filmie była.
Kurde, klucznik by się przydał.
Klucznik.
To dawał pieniądze? Nie. Czy coś jeszcze? Chyba nie.
No właśnie nie wiem. Chyba nie. Jedziemy.
O, tu B. Tu będzie niebezpiecznie trochę chyba.
Mamy True Adventurera, to się liczy.
O, pająki. O, dobrze, pamiętaj, by je zrobić. O, ten trzeci! Dobrze nam idzie. A ona tam otworzy nam drzwi, nie?
Słucham?
Ona nam drzwi otworzy?
Nie, my musimy.
Aha. To strzel.
Dobra, bądź gotów, żeby zebrać pieniądze. O. Cześć.
Hmm.
Huh? Ooh. Huh?
<laughs> Czy to w ogóle taki sam?
Spoiler jakiś?
Co?
Nie, bo patrz, czy jakieś spoilery będą. Czy to jest ten kamień?
To jest kamień filozoficzny.
Nerkowy? Nerkowy.
Właściwie to kamień filozofów, a nie kamień filozoficzny. No to już nasze piękne...
Philosopher's Stone. Draconic Evolution! Nienawidzę Draconic Evolution.
O, hajs.
Project E też tego nienawidzę. Chciałem się nauczyć rozwalać metal. To chyba nie teraz. Ale od razu wyłączyłeś i włączyłeś nagrywanie?
Nie, nagrywam dalej.
No.
No jak idziemy do misji, to wyłączę.
Ale to już wszystko ten.
Tak, faktycznie. I tu darmowy kociołek jeszcze z tym. Z... Jak to się wabi? Eliksirem siły.
Potką.
Potką.
Kurwa, ja wiem, o nie, ja wiem, gdzie my idziemy.
Tak, zakazany las.
No, nienawidzę Hagrida. Czy to było?
Kocham Hagrida.
Czy misja z psem?
Tak. Ale w sumie obydwie misje u Hagrida to są misje z psem.
Burek. Hagrid, psie. Nie obrażam psów.
Ej, czemu mi obrażasz Hagrida? Cholipka.
Wolę psy. O, patrz, on ma depresję.
Miko woli psy, już wiecie. Teraz już wiecie o tym, że Miko woli psy. Dawaj hajs.
Hagrida też chce tak trafić.
Dobra. To widzimy się w następnym odcinku.